Dobra, ją Minął równo tydzień od czasu jak tu przyjechałem i dochodzę do fundamentalnej konkluzji i się strasznie opierdalam. Tak serio, w sensie minął tydzień, a zarobiłem 100 euro. 100 euro. Przypominam, że w pierwszym dniu miałem zarobić 200, a minął tydzień. Tam był dzisiaj, żeby jechać do Rotterdamu, ale no, znowu jest pogoda jak pogoda, a jak chcę zdjęcie robić, to przydałoby się słońce. Potem nam na pogodę jutro ma być cały dzień słońca. Więc jutro jedziemy do Rotterdamu. I... A plan na dzisiaj jest taki, że jedziemy do centrum Delft, popatrzę może jeszcze jakieś sklepy są, o których nie pytałem, a jak nie to po, po w restaura... popytam w restauracji, czy nie potrzebują jakiejś pomocy z dostawach, czy nie potrzebują pomocy w dostawach w kuchni tam z naszymi waku, byle co. Ważne, żeby po prostu pieniądze były. Dobra, jo, lecę. Właśnie mi tramwaj uciek, więc będę musiał czekać. Ale trudno, bywa. Lecę, jo. i was just wondering if you'd be interested in like photography of this place for websites, for socials. okay or maybe you have some work for me to do like i'm just looking for work i understand also Oh, okay. okay no problem no problem have a good day see you bye uh, Hi. I was just wondering if you'd be interested, in, like, photography of this place for your website, for socials, or something. No. Okay, not no problem. And yeah. uh, okay. maybe you have some like spots for work or something. <laughs> no. no. Okay, no, no problem. No. Okay. I'm just looking for work, so you know. That's why. Okay. no. Okay. no. Okay. Yep. Thank you very much. Okay. Yeah, I asked, and oh, we will okay. see. <laughs> okay, thank you very much. Bye. See you. Have a good day. Bye. Uh, I was just wondering if you'd be interested in like, photography of this place for what? websites, for socials, or something. Yeah, uh, speak slowly. Ah, uh, if you'd be interested in photography of this place for your website, for your socials, or something? No no, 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 no. No. Okay. Uh, or maybe you need someone for work. I'm looking for work. You're looking for work? Yeah. And if you have any I can do anything. I'm washing jest, yeah. uh, cleaning, yeah? masz szczotę i zamieć mi podwórko i zobaczę kiedy jak pracujesz i może ci dam robotę. Więc zamiatamy i zobaczymy. Dostałem jeszcze zadanie, segregacja naczyń, więc nie spoko. Ciekawe. To naczynie i po prostu muszę je poukładać. No, uwaga, update. Makaroniarz mi nie zapłacił za robotę. Aczkolwiek się omówiliśmy po prostu na inny dzień, że to była taka jakby próba. Był taki jakby kwalifikacyjna praca. I powiedział, że mnie lubi, że jestem good ziomeczek i że pracuję u niego. I że po prostu w sobotę ustalimy ile mamy płeć? Do soboty jeszcze trochę zostało, więc trochę średnio, bo mamy wtorek dopiero, ale no zawsze coś, zawsze jakaś robota jest na później. Tyle. Idzie... A i od 15 się otwiera pizza hot i tam Dominus pizza, więc idę zapytać czy dostaw nie potrzebują. robłem w Dominosie i powiedzieli, że tak, że potrzebują ludzi do pracy, że w ogóle wszędzie, że na dostawach w ogóle gdzie będę potrzebował tylko. I jeżeli tylko, że to się robi online, że nie mogę ze sklepu, więc muszę im tak jakby się zare, zaje, zarejestrować. I wtedy będzie nic. I wtedy będę mógł pracować. Więc mamy takie. Nie wiem tą wcześniej nie poszedłem. Ale dobra, więc prawdopodobnie będę w domino się pracował. A teraz idę jeszcze poszukać jakichś innych wolnych praw. Nie tylko, czy dla mnie. tylko for. Me. Like I'm just jeśli masz jakieś mogę zrobić. Tak, zrobić? Tak. Nie, ponieważ strasznie pada. Uh, to usiadłem sobie w mapie yeah. i zrobiłem yeah. mój kury. Są mega dobre. I wrzuciłem aplikację do tego Dominosa. I w sumie to może być złego praca. dostałem w Dominosie. Yeah. Więc no, czego masz przestanie padać? Uh, I was just wondering. I'm trying to make some money, and if you want, like, have anything that I can do, I no. could do okay. for work. Okay, oh, no problem. Have a good okay. day. Bye. With this, with, with this weather, nobody needs somebody. <laughs> okay, no problem. <laughs> maybe good... Yeah, with, with good weather, you can go to a restaurant for serving. But... oh, okay. Yeah. Yeah, maybe. Okay. No problem. Have a good day. Yeah, Bye. You too. Hi, hello. Uh, I was just wondering if you are interested in my like, photography of this space for websites personal yeah. I was there. Yeah. Yeah. Sorry, I forgot. Sorry. Okay. No problem. Uh, no, yeah. I'm just trying to, you know, make some money. You know. Okay. Okay. Have a good day. Bye. Do raju, bonjour, witam w chałupie Wróciłem, bo potwornie pada Ludzie nie mają nic do robienia A jak mają to tak, że Po prostu, bo ja szukałem takiego, wiecie, na szybko Że wbijacie do lokalu i mówią wam co mają, a czego nie mają Czy mają coś do robienia I ponieważ pada, jest taka dość mocno tragiczna pogoda To w restauracjach nie ma Do sklepów też nikt nie wchodzi I no i tyle, i w ogóle średnio więc się nie udało, no tylko z tym zamiataniem i u tego makaroniarza Włocha czy to chyba Grek jest się umówiliśmy, że przychodzę do niego w sobotę i tam, że mi zapłaci że tam będę takim asystentem, więc w sumie może, może więcej zarobię poza tym złożyłem aplikację do Domino Pizza jako drivera i no, trochę trochę tak, wiecie, się czuję jakby trochę zmarnowany dzień bo nic nie zarobiłem a z drugiej strony jednak poznałem znowu miłych ludzi, yy, ogarnąłem sobie robotę, dostałem kilka informacji, yy, kilka informacji przydatnych, więc nie aż tak zmarnowany. Jest taka holenderska pogoda, jak coś, yy, gdzieś tam jest Rotterdam, tylko jest mgła i go nie widać. Więc no, teraz siedzę, siedzę w domu, yy, coś porobię na kompie pewnie, popatrzę jakieś rzeczy. Może jak się rozpogodzi, to na wieczór jeszcze pójdę. Ale, no, może trening jakiś drugi zrobię, coś się wymyśli. joł. Jest po 20.00, dopiero przestało padać. Jest trochę kiepsko. Idę, po, idę do Jumbo po jakieś żarcie. Jestem głodny potwornie. Dzisiaj raczej taki mniej intensywny, mniej pasjonujący vlog będzie. Ale, wolałem coś nagrać. Tak, cokolwiek, żeby nie było nic. Mam nadzieję, że jutro będzie ładna pogoda. To pojedziemy do tego Rotterdamu wreszcie. I no, to będzie? Ciekawie. Dobra, jo. Jest. Yo, już 22 prawie. W sensie to jest bardzo długo jasno. Dlatego, dlatego tak się wydaje, że jeszcze jasno jest. Dzisiaj taki, taki krótszy vlog. Mniej może emocjonujący, więc jak komuś się to nie spodoba, no to ma problem. Nie zarobiliśmy dzisiaj pieniędzy, więc też tak trochę czuję się, jakby za był stracony dzień. Ale jednak nie wiem, miło mi minął. W sensie tak miło go spędziłem, miło mi minął czas, więc. Więc okej. Okay. Jutro. Jutro jedziemy do Rotterdamu, więc może tam będzie coś ciekawszego. Mogę po widać, a dokładnie tam jedziemy. W się pół godziny tylko go jedzie. wsiada się w pociąg i się jest zaraz. Więc tam jedziemy. I no. Na dzisiaj się żegnam już. Mówię taki taki nudniejszy pewnie vlog, ale jak mówiłem wolę wrzucić taki, niż nic nie nagrać. Dobra ją, tyle. Tyle na dzisiaj. Widzimy się jutro.